Cześć!
Dobra, trochę poważniej. Witamy was wszystkich bardzo serdecznie. Tutaj Tivolt.
Tutaj Kubson.
Kontynuujemy nasze jakże tragiczne zmagania w tej chujowej grze, tak więc Kuba, startuj.
Tak więc czeka jakieś ulepszenia do karabina.
A ty rzeczywiście, bo w tej grze jest... O, karabin szturmowy teraz się odblokował.
No właśnie.
O kurwa.
Taki fajny, zwykły pistolet z laserowym. Będę świecił kurwa obcym po oczach. <laughs>
Tyle wygrać.
Co to jest, kurde, dobra, niech będzie to. Za mało punktów ulepszenia. A widzisz, to jakieś punkty.
Jest właśnie jakieś ulepszenie. Nie wiem po chuj, ale...
Dobra.
Czekaj, bo ja kupuję.
Za późno!
Nie. Dobrze, teraz. Idealnie.
O!
Widziałeś? Nie miałem kurwa statku załadowanego przez chwilę. Byłem w kosmosie.
Nie widziałem, <laughs> sorry. Co oni robią?
Nie wiem.
Zobacz, co się z nimi dzieje.
Pierdalają się. Strzelamy do nich. No dobra. Zdążyłem jednego zabić. Uważam to... Kucnij za osłoną.
Co ty nie powiesz, samouczku?
Ale nie ma systemu osłon oczywiście. Kto nas kurwa atakuje? Mógłbyś mi to wyjaśnić?
Nie wiem, ale wydaje mi się, że oni będą mocniejsi niż obcy.
To są hejterzy.
Zobacz, tak samo kurwa leżą w rozkroku. Rękę mu urwałem.
Czemu ty kurwa kucasz na środku pokoju?
Ja?
No.
Przecież ja stoję.
<laughs> Przed chwilą kucałeś. Zobaczymy, czy dadzą radę mnie zabić, jak wbiegnę w środek wszystkich przeciwników. Ty, bo tam kurwa wbiegłeś sam w środek.
No to czemu żeś mi granatem jebnął?
Nie jebłem cię granatem, wal się. Dobra, ja się wycofuję. Ty, ja mam Irokeza. Czekaj, odładuję se życia. Co ty tam kurwa robisz, panie Kubson? Z kim?
Umieram.
Ja też. Nasz, na naża.
Rękę mi urwali, stary.
<laughs> A dlatego nie mogłeś strzelać. Czemu, że się tam wpierdolił między nich?
Chciałem obczaić, jaką mają inteligencję.
Chciałem obczaić, jak się umiera. Czemu nie mogę zmienić broni na... Czekaj. Dobra, shotgun jest całkiem skuteczny. Działa z 3 metrów.
Ta z trzech, kurwa.
Jeps! Jeps! O kurwa. Jeps. Nie.
Jeps, jeps.
Strzelajmy.
Jakie kurwa spamienie.
No zginiesz? Zginiesz.
Naprawdę nie wiem, czy to są te siły, które zawsze te ksenomorfy kontrolowały? To taka niby pseudofirma?
Nie wiem.
Watani Corporation się to chyba nazywało, tak coś mam wrażenie. Widziałeś Prometeusza w ogóle?
Tak.
To tam była ta firma, Watani się chyba nazywa, nie jestem pewien.
Ten film był strasznie słaby.
O! No. Znaczy, podobały mi się stylistyka tego wszystkiego.
Aha.
I klimacik był w tych ruinach, ale poza tym to syf.
Ta.
Po prostu postacie niektóre w tym filmie, aktorstwo tego gościa, co Androida grał, zajebista, to ziomek z True Blooda.
To ziomek z X-Menów.
Z True Blooda też. Nie, to on, czekaj, który to kurwa był?
No ten, co grał Androida.
Ty kurwa rzeczywiście, nie. Tak, ale mi się popierdoliło, rzeczywiście to z X-Menów ziomek, a nie z True Blooda.
No.
Pokurwa mi się.
Co to jest? Super. Uczą nas rzucać granaty.
Co wy nie... Ja chciałbym tego mecha użyć, a nie mogę.
Uwaga. A to co to jest?
Ruszyłby się ten tępy chuj.
Czekaj, czekaj.
Patrz, grzebie mi. Co ty tam robisz? Otwiera się!
Co to jest?
Patrz, mamy go bronić, jak on będzie to hakował, mówię ci.
Co to jest?
Co ty kurwa robisz?
Wow!
<laughs> Co to jest? I kurwa umarł.
<laughs> No bo strzeliłem F.
No chyba kurwa nic, co, nie możesz z tym nic zrobić, wiesz? Ale można to atakować. Założę się, że albo my będziemy z tego napierdalać, albo to będzie do nas napierdalać. Co mamy kurwa zrobić?
Aha, i to jest w tej chwili nieaktywne, ale już można w to strzelać, rozumiem.
No właśnie. O!
O, patrz kurwa, jaki parkour. Nie, nie.
Patrz co ja mam.
Co masz?
To.
O. Jesteśmy hełm.
Jestem mechem.
<laughs> A właśnie, bo tu musisz coś kurwa przenieść.
Ale jak?
A ja nie wiem.
Ja tylko macham, patrz, jebnę go. Ojej, byt ma.
<laughs> Jebnij mnie. Przytul. Przytul. <laughs> Weź ty brzydki. Dobra, idziesz coś rób.
Fuck you. Ale co ja mam robić? A mam te drzwi podnieść, dobra, to ma sens nawet. Nie, no i piszę kurwa na Facebooku. Co się właśnie stało? Co się właśnie kurwa stało? Aha, wysiadłem z niego. Nie, podpierdolił mi, no. Dobra, to sam otwieraj, wiesz.
No. Taki cwaniak podniósł kurwa drzwi i myśli, że jest fajny.
Odnajdź Bellę, to sta ze zmierzchu.
<gasps> Wszystko się łączy. Tu są ciała. Dobra.
Co ty gadasz?
Traktowałem go ołowiem.
Actual. Can you see this on our cams?
Gdzie ma... A tam, patrz. Coś mi ukradł.
Ale zbroję znalazłem. Zbroję, kurwa.
Kufa.
Samurajską.
Tam trzeba iść.
Są te.
Tu.
Kutakony. Znaczy kokony.
O! Co coś na mnie skoczyło?
<laughs> Ty, bo nas jakiś kwach chyba żarł, albo nie? To facehugger na ciebie skoczył. Hełmy kradnie, skurwysyn. Ty, patrz, coś zielonego. Ty, może movement detector wyciągnijmy raz na jakiś czas.
Aha, dobra. Znowu to coś na mnie skoczyło.
Dasz radę coś z tym zrobić? Bo tak...
To wygląda jak penis.
To jest facehugger. Nubie. Dobra. Awans na rangę czwartą.
Dobra. Biorę hełm, kurwa.
Co się kurwa dzieje w tej grze? Pomocy.
Tutaj się pewnie spawa. No pewnie.
Ta, to spawaj, spawaczu.
Spawam tory.
Spawaj. Szkoda, że nic nas w ogóle kurwa nie atakuje. O.
Uwaga!
Widzę tam jednego, dobra, padł.
Latarkę sobie włącz.
X.
Tak.
X.
<laughs> Zobacz, patrz jakie... Co ty robisz?
Rozpierdalam wszystko, co się da, żeby mieć jakąś zabawę.
Wariujesz. A, znowu to. Żartowałem.
Ahahaha, jak śmiesznie. Kubson, jesteś mistrzem dowcipu roku 2014. Stał tak obok ciebie facehugger, a ty chuja zrobiłeś? Tak sobie siedział obok, się kampił. Co jest kurwa nie tak z tą grą? O, gacice.
Uciekł.
Jak ja odpalam. Yeah. Ej, uważaj. <laughs> Kurde.
Co?
O, facehugger, goni cię. No.
Zawsze mnie.
<laughs> Lubią cię.
Ja myślałem, że tutaj będzie szyba, ale... Okej.
Nie stać ich było na szyby.
Okej.
Cieli koszty. Gdzie mamy kurwa iść?
No idź, nie gadaj.
Ammunition. Zielone. Jak zielone, to tam mamy iść. Okej, wszystko spoko.
Okej, tutaj.
Niebieskie, zielone.
Tutaj się da, to tutaj idę. Co tam jest? Co to jest?
Nic.
Armor był pod ziemią.
A pod ziemią?
No był tak troszkę zapadnięty.
O!
O!
Man, bitch! Giń, suko. Nie udało się. Ona jest już zarażona.
Bella.
Tak, tak. Nie przeszkadzajcie sobie, nie? Ja tu tylko postoję. Jak ja to kocham. Nie wiem, w grach ktoś się kurwa w toalecie stoi albo gada ze sobą w GTA, gość podrywa laskę, ja staję między nimi. Nie przeszkadzajcie sobie.
<laughs>
<laughs> Just stay in here.
Sephora Actual, this is Winter. We've recovered Bella from Rhino 2-3, but are being fired upon by
O, znowu się poruszamy z mega prędkością.
To skacz, będzie szybciej.
Weyland-Yutani forces. Heading to the bridge. Please advise on fastest route.
<laughs>
<laughs> I tak skaczą, tak.
Solid copy, Bishop.
<laughs>
Heading to engineering. We'll update on status as it happens.
Zawsze gadam przez komunikator, lubię sobie trochę poskakać.
Dobra, już. Otwórz, żeby przeciąć.
Tnij.
<laughs>
Jak kucaje w windzie. Boże. Oj, jak Ragnarok może się cieszyć, że jednak nie kupił tej gry.
This is Raider 6-5. Just got visual on 3 Cheyennes evacuating shrapheads onto the Sulaco. Hoorah. Friendlies, watch your fire and send those Wey-Yu bastards straight to hell.
No, dobrze, że ja zapłaciłem za to hajsem z YouTube'a, bo jakbym wydał jakiś taki uczciwie zarobiony, to bym się pochlastał.
Za hajs z YouTube'a baluj.
Tak. Na Pyrkonie.
I potem miliony komentarzy. Zarabiasz na widzach.
JJ Joker żyje.
Tak?
Nie. Nie, ale na browara zawsze wpadnie. O, ciała. Oddajcie mi pieniądze za ten komputer świat, kurwa.
90 zł.
Tyle kurwa pieniędzy, powierzyć po prostu nie mogę. O, człowieku, zabiłem go z 10 metrów z shotguna, a dwa strzały był.
Sulaco Actual, it's
Co on wydropił? Rakiety jakieś.
Nie wiem, ale wziął. Gdzieś jest rakieta. Chorąży torpeda.
O! A mnie przytyrał.
Ciebie wszyscy tyrają.
Chodź mnie uleczyć.
Aha, tam z tyłu był. Nie, z tyłu? <laughs> Jak się kurwa... Akurat w takim idealnym miejscu jebłeś na ziemię. Geniusz. Dobra, rozpierdoliłbym coś. Chodźmy zabijać. Idę zabijać.
Chodźmy. Gdzie oni kurwa strzelają?
O kur... Ty, człowieku, myszka mi zaczęła chodzić. Własnym życiem żyła przez chwilę. Co się stało?
Ta babka biegnie, kurwa.
Jebłem z rakietnika jakiegoś. Rakietnik.
O fuck, patrz, to będzie jakiś badass.
Kurwa, ja tu jestem badass.
Badass psycho.
Lol.
Dawaj, kamizela moja.
Jak te itemy z nich spadają, to mnie rozpier...
No zabrałem. Nie, ja zabrałem.
Ja zebrałem.
Ja zebrałem.
Ja też. Należała mi się.
Firing at us now!
Zielone.
To tam trzeba iść.
Guns aren't that accurate! We're killing our own Marines out there!
A dlaczego? Dobra, okej.
Gdzie są ksenomorfy? Czemu mam spadki FPS-ów, kurwa, lagi? O, super, to gościu podziałał.
Kto do mnie? Tu, nie, gdzie oni? Tam są.
Wszędzie są. Ja...
Ksenomorfy, nekromorfy, ja jebie.
Chujomorfy, no. Nudzą mi się już te morfy, same tylko morfy i morfy. Sporo tam trochę jest.
Oho.
Lol. Kurwa, ja tu chciałem go zastrzelić, tylko zabiłeś od boku. Zero zabawy, Kubson, z tobą, wiesz?
A pieprzysz!
Level up! Ile apteczek na ziemi. Nie, on coś zbiera.
Dobra, idę tutaj.
Ma amunicję jak w Dead Space. No takie porównania teraz go można robić. Winda.
Przeteleportowało ich. Jak fajnie.
<laughs> Co się dzieje z tą postacią? O'Neill tak się fiksował w powietrzu przez chwilę. O kurwa.
Nie widziałem.
Ja widziałem.
<laughs> Dobra.
Nic się nie dzieje, więc biegniemy do zielonego. O, przeciwnik. Już nie.
Narasza.
Uciekaj, kurwa, stąd. Z czego to jest?
Cezik.
Tak. Forfeiter Blues. Grenade!
No i co stoi przy tym granacie, no.
No bo to tępe chuje są.
No.
Whee! Rozpierdol. Przypomina mi się moja komunia.
<laughs> Tutaj chyba jeszcze gdzieś się schował. Hej! No pięknie. Jaka krew piękna.
Wszystkich debugujmy wszystkich.
Chodźmy tutaj.
Nie wiem, tylko na chuj mi levele w tej grze.
I tutaj.
Skoro te dodatki do broni nic kurwa nie dają. Gdzie jestem? Co ty strzelasz? A tu ktoś był. Nieważne. Dobrze poszliśmy? A, zielone, to przepraszam.
Zielone to idę.
Zwracam honor.
Co tu? Hełmy. Dawaj hełm. Drugi też. Nie, nie mogę.
Ja się tak nie za bardzo przejmuję tą obecnością ich tutaj. Ty, Bella nas wyprzedziła. Znowu się teleportowały. O! Strzeliłem... Ło, coś wybuchło obok mojego ryja.
Uwaga. Dobra.
Czemu kurwa wszystko wybucha dookoła? Wytłumaczysz mi to?
Nie.
<laughs> Nie. Co jest?
<laughs>
Gościu wstał obok. Nie wchodź w ogień, idioto.
Hoa! Co ty gadasz? O.
O kurwa, nie wchodź w ogień. Musisz teraz pomasować po kolanie, żebyś wstał.
Masuj!
No wymasowałem przecież.
A ja tam strzelam.
A ty dalej umierasz.
No.
Ups.
Co się teraz z tobą dzieje?
Jestem tak jakby na obserwatorze.
<laughs> Siedź tam. Nie zasługujesz na miejsce w rozgrywce. To będziesz kurwa obserwował, jak ja gram. Nagrywaj to. Jaka ta gra jest kurwa słaba. Jak cię przywrócić do życia? Ja pierdolę, jak się obserwator podoba?
Interesujący, tylko trochę śnieży. <laughs>
No nie wątpię. Zamknę drzwi i nakurwiam dalej.
O, jestem.
Jesteś, pojawiłeś się po prostu przede mną, ja pierdolę.
<laughs>
Szkoda mi słów.
O.
O, ktoś tu jest. Sweet!
Gdzie w ogień będziesz szedł?
Nie idę w ogień tak jak niektórzy idioci. Amunicja. <laughs> O, ktoś się pojawia przed tobą. Suszarką go kurwa potraktujesz, już go nie ma.
<laughs> Suszarka.
W chuj trudne jest momentami celowanie w tej grze, tak szczerze mówiąc.
Czemu?
Lata ten celownik, ten holograficzny jak popierdolony. Ty widziałeś, gościu sobie stał, nie przejmował się za bardzo tym, że stoi, nakurwiamy do niego.
No bo on chciał coś sobie tutaj wcisnąć.
<laughs> Tak chuj z tym, że mnie strzelają.
<laughs> Muszę wcisnąć!
Muszę to wcisnąć.
<laughs>
Żona kazała. Kurwa, co się...
Drzwi się otworzyły. Atakujemy.
Strzelają do nas zewsząd, kurwa. O, coś jebło.
O jebnie, o jebło.
Ła! Jak...
<laughs>
<laughs> Padliśmy w pizdu. Co jest?
Spoko, za chwilę się zrespimy.
Żeby ci to nie przeszło do prawdziwego życia.
O.
Kubson, kurwa, skacz z mostu, ale zginę, spoko, zaraz się zrespimy.
<laughs>
Trzeba szczylać tutaj.
Uwaga.
Zbieram już granata. Bella! Yeah! Nie przejęłaś za bardzo granatem.
<laughs>
<laughs> Uważaj, Bella, rzucam granat. No problem, bro. I have panzer feet. Kurwa, no.
O fuck, tutaj jest jakiś kozaczek.
Oksik.
No odejdź.
Kubson, no nie od tego jesteśmy, kurwa, nieśmiertelni, żeby się go bać, no. Ej, no jak chciałem strzelić z granatika, to kurwa któremuś z was w plecy trafiłem, no i co?
<laughs>
Aha, to jest ta czwórka, która by w koopie była. Tutaj jakieś ostre seks party na ziemi jest. I tak byśmy w czwórkę teraz szaleli.
Tar, taram, tarararam, dam.
Co to?
O, armorę. Mam przy...
Do windy!
Do windy.
Jestem ciekaw, czy tutaj znowu jesteśmy na piątce.
Jakiej piątce?
No, nie wiem, tutaj jest na tym napisane.
Może to S? Znowu się go O'Neill wiksował. Nie, to ty teraz. Serio, mam jakieś dziwne dropy klatek.
Ja też.
Lol.
Co się stało z tym typem?
<laughs> Z granatnika nakurwiałem do niego.
Eksplodował!
Zajdź wieżyczki z flanki. Jakie wieżyczki? A tamte wieżyczki, okej.
Okej, czekaj, wezmę Shoguna.
Szoguna bierz.
I co, je trzeba zniszczyć?
Tak. Rozbroiłem ją. <laughs>
Aha, ja myślałem, że trzeba jakoś O kurwa.
Podszedłem do niej od boku i ją rozpierdoliłem. Coś ty zrobił.
Weź no. No bo tutaj mi wyskoczył i mnie zabił z Shoguna.
Co ci wyskoczyło? Pomasuję cię po kolanie i wszystko będzie w porządku.
Dokładnie tak.
Mogę cię podnieść. Dwa razy musiałem cię podnosić. What the fucking shit?
Dobra.
Gdzie ten ziomek? Nieważne.
Nieważne, idziemy. Ammo, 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 ammo.
Chodź do przodu. Amo, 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 amo. O kurwa, kolejne wieżyczki. Chodź za mną, Kubson.
A gdzie ty jesteś? Okej, idę.
Nie wiem, czy dobrze idę tak w ogóle.
Wieżyczka obok mnie, okej.
O. <laughs> Tak się pojawiła nagle przede mną. Myślę, o kurwa, ten ją rozbraja w tym samym momencie. Musimy ją zajść od flanki. Chodź, kurwa, chodź, tędy.
Dobra.
Za mną!
Ja idę w lewo.
Przeciwnik. <laughs>
Nie mam fuck ammo. Giń.
Fuck ammo?
Fuck ammo.
Gejowską amunicję masz? Pedalską dobrze. Dobra, spoko, pomogą nam Eli i twój Bella i O'Neill nam pomogą.
A masz granat.
Na chuj jest w tej grze celowanie w ogóle?
O. Zabiłem go i...
Nie wiem, czy dam radę ci pomóc, Kubson. Tu jest wieżyczka. Spróbuję. Dobra, mogę cię... A, mogę podłogę masować, też się podnoszę wtedy. Dobrze.
O to chodzi, Tivolt.
Ała, biją.
Idę tutaj.
Nie da się.
Drzwi. A jednak.
Da się.
I uwaga. Patrz.
Ała! Zginąłem, chodź tu do mnie.
Patrz, jaki jestem.
Gdzie? Cofnij się.
Gdzie ty jesteś? A tam giniesz.
Cofnij. Tak jak szliśmy przed chwilą.
Jestem hakerem. Hakeruję wieżyczki.
Wystrzeliłem chyba dwa razy z granatnika pod nogi i kurwa umarłem. Dobra. Też mnie musiałeś na dwa razy podnosić?
Nie.
Czemu ja ciebie muszę na dwa razy? Jesteś jakiś chujowszy chyba.
Bo mam więcej, nie wiem, HP.
<laughs>
Musisz mnie <laughs> na dwa razy.
Tak, ciebie trzeba na dwa razy brać.
Czekaj, może coś tutaj trzeba... Znowu jakąś klawiaturę. O no.
Actual, we have The bridge, sir.
Boże.
We made it.
We made it.
Co się dzieje?
Sir, what the hell are you talking about? We're here.
<laughs> Pojawiłeś się przed moimi oczami, kucnąłeś i spierdoliłeś. <laughs> To jak ty teraz stoisz? Widzisz mnie teraz?
No.
Wrócę przed szybę, nie? Patrzę przez szybę. Kurwa, za późno.
<laughs> Za późno.
Boże, jakie słabe. Dobra, znowu będzie tysiące odznaczeń nam dawać. Pomiń.
Pomiń.
Proszę, kurwa, miałem prawie 2 razy tyle zabitych. Nawet ping mam większy od ciebie.
<laughs>
O Boże. Da radę jakoś kontynuować, bo mi tylko daje opcję opuszczenia gry.
No to musisz się wczytać.
A no tak, masz słabe dyski. Dobra, nie wierzę, udało się nam już 2 misje przejść.
No.
Dobra, okej, ludzie, mam nadzieję, że się podobało. Tak, jeśli ocencie film i do zobaczenia w następnej misji.
Tak.
Cześć.
Cześć.